Witam Was w programie z Londynu. Piotr Surmaczyński. Dzisiaj biegam. To może mało oryginalne, bo ja często biegam. Już kilka razy nagrywałem wam, jak biegam. Ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo to dzień urodzin mojej żony. No i powiem wam, jak to jest, kiedy niestety nie mogę biegać z żoną. I to nawet nie jest dlatego, żebym nie chciał. No ale po prostu nie zawsze mamy opiekę nad dziećmi. A teraz są ferie świąteczne. No i wypada tak, że albo ja biegam, albo biega żona. Dzisiaj żona biegała godzinę temu, a teraz biegam ja. Biegam i mam mało czasu. Zostało mi jeszcze 20 minut. A wynika to z tego, że dzisiaj nagrywamy program świąteczny. No może nie jest to jeszcze świecka tradycja, bo dopiero drugi raz. No ale robimy wigilijną Wigilię, tak. O, polonijną Wigilię, tak, robimy. No mieliśmy w planach porozmawiać z Julią z Brazylii i Beatą z Nowego Jorku. No ale niestety Julii coś wypadło i nie może dzisiaj. Natomiast będziemy mieli Beatę Marciniak z Nowego Jorku i dołączy do nas jeszcze dziewczyna z radia z Litwy. Także oglądajcie. Pewno jak zobaczycie ten program, to już będzie po nagraniu tej Wigilii. Także albo tu, albo tu, gdzieś tutaj Macie linka do tego programu. A ja już biegnę i za chwilę opowiem wam, co się dzieje w naszych przygotowaniach do półmaratonu w Izraelu, który już za niedługo, na początku lutego, 3 lutego biegniemy wzdłuż Morza Martwego. Mam nadzieję, że wbrew nazwie morza dobiegniemy do mety żywi i pochodzimy po wodzie, tak jak niejaki Jezus, który chodził tam. Tam podobno jest taka słona woda na tym Morzu Martwym, które de facto nie jest morzem, tylko jeziorem, że można po prostu leżeć spokojnie, prawie jak na piasku, człowiek nie tonie. No, ale to zobaczymy za trochę ponad miesiąc. A teraz zobaczcie jeszcze trochę mojej bieganiny tu w Londynie. Wow, bieganie w moim wieku już nie jest takie łatwe, ale równie przyjemne niż wtedy, kiedy odchudzałem się po raz ostatni. Dawno, dawno temu, z 10 lat temu. No i przez 10 lat zbierało się trochę tłuszczyku w organizmie. No i przyszło na to, że w cudzysłowiu, właściwie nie jest w cudzysłowiu, no na stare lata znowu muszę się odchudzać. Także ludzie w wieku lat 30, nawet 40, już wtedy należy zacząć uważać na to, co się je, co się pije, ile się je, ile się pije, żeby nie dopuścić do tego. Ja oczywiście pocieszam się, że jestem ofiarą COVID-u, bo faktem jest, że COVID dał mi dodatkowe 15 kilo, z których tyle lat po COVID-zie, tyle czasu po COVID-zie udało mi się spalić dopiero 5. Mam przed sobą jeszcze 10 i trochę ponad miesiąc do półmaratonu. Oczywiście.
Przebiegnę ten półmaraton, ale chodzi o to, żeby go przebiec w jakimś takim przyzwoitym czasie, żeby, że tak powiem, gospodarze, czyli Żydzi, się ze mnie nie śmiali. A trasa jest piękna. Warto zrobić ten półmaraton przyzwoicie, zaprezentować się jako dumny Polak, dumny Brytyjczyk. No, zresztą trzymajcie kciuki, kibicujcie, zobaczymy, jak to będzie. A na razie biegnę dalej. No i jeszcze jedna mała prośba na zakończenie. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, dawajcie lajki. Jeżeli coś było nie tak albo coś chcecie dodać, coś pominąłem, piszcie komentarze, na każdy komentarz odpowiadam. No i przede wszystkim, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie. Jest nas już teraz subskrybentów w naszej małej z londynowej rodzinie ponad 2300 osób. Wszyscy następni są bardzo mile widziani. Linia to niebo, także wszyscy very welcome. Zapraszam. A na dzisiaj to już koniec. Cześć!